Mojej matury. E, No zawsze mogło pójść lepiej, ale i tak powyżej osiemdziesiąt procent wyniki z matematyki, z geografii uważam za fajną miarę. No zobaczymy, jak poszło całej Polsce, no i zobaczymy, czy się dostanę na wymarzone studia.
E, jakie studia? O czym myślisz?
E, ko- e, geodezja i kartografia albo coś podobnego, coś bardziej z geografią, bo je- jest to mój jeden z ulubionych przedmiotów.
W jakim mieście zostajesz?
E, myślę o Wrocławiu naj, najbardziej poważnie.
Jak będziesz wspominał swoją szkołę?
Bardzo fajnie, bardzo fajna klasa. Trzy lata byłem przewodniczącym tej klasy tutaj i no było fajnie, ciekawie było.
No ja się bałam o ciebie, ale masz dobrze. Piotrze, proszę bardzo, podpisz tutaj listę.
O, nie jestem ostatni, widzę.
Nie, nie, jeszcze. Serdeczne gratulacje. Wyniki są naprawdę piękne, z polskiego również.
Tak?
Gratulacje i powodzenia.
Super, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Szybko oglądaj. <laughs> Jestem ciekawa reakcji. <laughs> Ślicznie.
Wow. No super.
Naprawdę ładnie. dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dziewięćdziesiąt sześć. No pięknie, naprawdę pięknie. Możesz być dumny z siebie. Ja też.
Zajebiście, wszystko
Ja najpierw zobaczę to To ja zobaczę to drugie.
No.
No,
Pokaż swoje.
Ty jesteś zielony, Arturo. Tu masz laureata, masz laureata i potem co mam to przeczytać. Ale ja się coś